Jak przekazać dokumenty załączające do Taxxo?
Aby dodać kilka dokumentów, które mamy już przygotowane w postaci elektronicznej, musimy się zalogować na, do Taxxo na konto klienta. Może to zrobić również księgowy z biura rachunkowego, wybrać dodawanie dokumentów i kliknąć ten duży plusik. Następnie wskazać dokument, który chcemy przekazać. System sprawdzi, czy ten dokument nie był przypadkiem już raz przekazany. Jeśli tak, pokaże odpowiedni komunikat. Natomiast jeśli jest to nowy dokument, poprosi jeszcze o wprowadzenie pewnych informacji, możemy je pominąć. Natomiast jeśli chcemy na przykład dodatkowo dodać notatkę do tego dokumentu, czy jakąś inną informację, która nas będzie interesować, to w tym momencie możemy to zrobić lub po prostu pominąć ten ekran, kliknąć zapisz i ten dokument zostanie dodany, co na dole pojawi nam się w takim zielonym pasku. Po przejściu na listę dokumentów, ta nowo dodana faktura pojawi nam się tutaj na liście dokumentów oczekujących na odczytanie, czyli digitalizację, jeśli z tego procesu korzystamy. Drugim sposobem dodania dokumentów jest również praca z tego miejsca. Tutaj mamy przycisk Dodaj dokument, również wskazujemy po prostu go z folderu lub możemy przeciągnąć dokument z folderu bezpośrednio w to pole i wtedy również ten dokument zostanie dodany do Taxxo.